Wyobraź sobie miejsce z dala od miejskiego zgiełku i pędu współczesnego świata, gdzie w otoczeniu zieleni traw, szumu drzew i spokojnej toni wody możesz rozkoszować się pięknem natury. Takim miejscem jest Sielska Woda, usytuowana zaledwie pięćdziesiąt kilometrów od Wrocławia i Opola, między Lubszą a Dobrzyniem, na skraju Stobrawskiego Parku Krajobrazowego. To miejsce idealne dla ludzi kochających wieś, śpiew ptaków, ciszę i spokój. Teren Sielskiej Wody to prawie dziesięć hektarów kompleksu rekreacyjnego. Dla gości spragnionych wypoczynku czekają przytulne i komfortowe całoroczne domki drewniane. Każdy domek wyposażony jest w łazienkę, aneks kuchenny z pełnym wyposażeniem oraz telewizję. Sielska Woda oferuje czterdzieści miejsc noclegowych. Na terenie Sielskiej Wody w otoczeniu zieleni i lasów do dyspozycji wędkarzy jest łowisko specjalne czynne przez cały rok. Miłośnicy wędkarstwa docenią bogactwo występujących tu ryb. Cierpliwi wędkarze mają szansę wyciągnąć pstrąga, okonia, leszcza, suma, a nawet amura. Asortyment ryb jest bardzo bogaty, o zróżnicowanych rozmiarach. Można powalczyć już z kilkunastokilogramowym szczupakiem czy karpiem. Złowione ryby można zabrać ze sobą do domu lub zamówić w tutejszej smażalni świeżo smażone. Cisza i spokój potęgują wyborny smak podawanych tu ryb. Ale Sielska Woda to nie tylko raj dla wędkarzy i smakoszy dobrego jedzenia. To również możliwość świetnego wypoczynku dla całej rodziny. Nieopodal łowiska znajduje się czterdziestoarowe kąpielisko, a przy nim piaszczysta plaża. To doskonałe miejsce wypoczynku i relaksu zarówno dla dorosłych, jak i dzieci. Kąpielisko w sezonie letnim pilnowane jest przez doświadczonych ratowników, którzy czuwają nad bezpieczeństwem kąpiących się tu osób. Na terenie kąpieliska można znaleźć miejsce do opalania, aktywnego wypoczynku lub leniuchowania w kojącym cieniu drzew. Dzieci niewątpliwie będą szczęśliwe, spędzając czas na placu zabaw i w mini zoo. Nieopodal plaży na zamkniętym wybiegu pasą się konie, daniele, owieczki i kozy. Dzieci mają możliwość przejażdżki na kucyku. Dla najmłodszych to nie tylko świetna zabawa i rewelacyjne przeżycie, ale nauka i nabywanie nowych umiejętności pod okiem doświadczonego instruktora. Po dniu spędzonym nad wodą warto wybrać się do pobliskiego Stobrawskiego Parku Narodowego. Tereny wokół ośrodka są atrakcyjnym miejscem na długie spacery oraz wycieczki rowerowe. Wędrówka wśród szumu rozkołysanych wiatrem gałęzi drzew oraz rozśpiewanego ptactwa zamieszkującego ich korony to balsam dla duszy. Jesienią las kusi bogactwem grzybów, zaś latem obfitością owoców.
Lasy Stobrawskiego Parku Krajobrazowego obfitują w zwierzynę grubą, zachęcając do polowań i obserwacji zwierzyny. Ośrodek graniczy z obszarem dewizowym dla myśliwych. Regenerację ducha i ciała z pewnością dopełni wieczorna biesiada. Na terenie ośrodka znajduje się bar z zadaszoną salą jadalno-biesiadną, miejsce na ognisko i grill, gdzie można cieszyć podniebienie smakiem wybornych swojskich potraw. W takim otoczeniu jest to bez wątpienia miły akcent na zakończenie dnia w sielskiej wodzie. Dla chętnych osób zauroczonych tym cichym i spokojnym miejscem oferowane są na sprzedaż działki budowlano-rekreacyjne po bardzo atrakcyjnych cenach, tuż przy kompleksie Sielska Woda.